Dwa lata się wzięło.
Za dwa lata?
Ćpanie idealnie widać.
Dobra, cicho bądźcie, cicho bądźcie.
No dawaj, Łukasz, dawaj, cicho, ej, bądźcie cicho.
No,
Będzie, będzie śpiewał jak
Dobra, za, mogę zaczynać?
Tak, dawaj.
No, zaczynam. E, Jest ciemno, wycho- wychodzi na dwór Ala i Jacek. E, Bawią się w piaskownicy. Nagle idzie jakiś typ.
Uwaga.
W ogóle nie widać jego twarzy,
Co ty, dawaj to.
Dobra, dobra.
czerwona, nie? Zaczynają uciekać. Ten typ y, jest, umie znikać, nie? Z- Oni już doszli do domu, śpią już w łóżeczku osobno, bo mają piętrowo, to są, to jest rodzina.
No, no, no.
Do okna wchodzi typ, która twarz ma całą z kwasu, nie?
Przesadzasz.
Je.
Je.
No i ten, dzieci nie wiedzą, co zrobić, nie?
Je.
Ten zaczyna ich straszyć, głos jakiś mówić takie
Kurwa, o!
ale Jura, wypijemy małe dzieciaki, zabawi się z wami.
Ja się boję.
O, tego.
Wziął tych dzieciaków do kuchni, zrobił im ryż z krwią,
Nie. Nie.
Je.
kazał im to jeść, jak nie, to ich zabije, nie?
Um.
Włożył głowę do piekarnika, podgrzał trochę, tamten Ala już miała całą twarz spaloną.
Nie. Kurwa.
No ale dobra, zaczął się z nim bawić.
O, a trzymał ją tak chamsko, nie?
Trzymał ją, bił ją, w ogóle wszystko.
Stara.
Kopał po ryju.
Czują już.
Pięścią, nie?
A kopał po ryju?
Potem wziął, przywiązał do krzesła, ale ten
Powinieneś pisać scenariusze.
Ale zesrał się i na mordę.
No, tylko czymś śmieszny.
sprzedał jej buta w, w głowę, złamał jej kark, zmierzyła, wyrzucił ją przez okno z ósmego piętra,
Coś podobnego.
Został telefon.
zabiła się na miejscu. I potem Tomek ze strachu wyskoczył,
Tomek.
Już.
wyskoczył z okna i wpadł do
Telewizja, stary.
Andrzej.
śmietnika. Udało mu się przeżyć. Siedział tam w kasioku. Pewnego, pe, pewnego wieczoru wbił mistrz
Ej, słuchajcie.
Mów może coś tak konkretnie, nie?
Łukasz, Kolki, cooKee, Snake'u, Lukas,
Cebul.
Queen.
znany na całym świecie.
Je.
Podeszedł do tego typa,
Ja wiem, stary.
Zajebał mu.
uderzył go z pięści,
Ja wiem, o co chodzi.
I zabił na miejscu.
To chyba
Cicho
wziął miecz,
wyprzedzę.
bądźcie.
Hmm?
zaczął się z nim bić. Minęła godzina. Cookie już był cały zmęczony. Wziął się, wkurzył, przybiegł Mark, rzucił mu nóż, on wziął zamach, obciął mu głowę i tak się zakończyła historia. Rano y, Tomek odnalazł cooKee Tomka i był znany na całym świecie w telewizji za uratowanie Tomka, ale niestety Ala nie przeżyła, ale cooKee pomścił jej śmierć. I tak się zakończyła historia.
Snajku. Snajku wszystkich pomścił, wyjebał.
Uuuu.
Dziękuję. Jak wyszło?